Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Drodzy rolnicy, dostojni goście, szanowni mieszkańcy powiatu chełmińskiego. W dniu dzisiejszym obchodzimy w powiecie chełmińskim największe rolnicze święto, tradycyjne dożynki. Mam nadzieję, że dzisiejsze święto plonów będzie dniem radości i odpoczynku dla każdej gospodarskiej rodziny naszego powiatu. W nagrodę za wysiłek włożony w to, aby na naszych stołach nie zabrakło chleba. Chleba, którym za chwilę będziemy się dzielić, a który od zarania dziejów jest symbolem dostatku i pomyślności. Drodzy bracia rolnicy, w imieniu władz powiatu chełmińskiego i wszystkich jego mieszkańców dziękuję Wam za trud włożony w zbiór plonów, od których zależy dostatek nas wszystkich. Życzę wszystkim radosnego świętowania, lepszego jutra i wszelkiej pomyślności, a panu wójtowi Krzysztofowi Wypijowi, starostom dożynek, księżom proboszczom, twórcom tych pięknych wieńców, ozdób dożynkowych oraz wszystkim przygotowującym dzisiejszą uroczystość składam wyrazy uznania i podziękowania za kultywowanie tej pięknej polskiej tradycji. Dziękuję za ten tegoroczny bochen chleba. Będziemy dzielić mądrze i sprawiedliwie, aby dla wszystkich wystarczyło.
Myślę, że ten rok to był trudny, tym bardziej, że pierwsze początki były wymarznięcia, to wszystko to trochę jednak i spóźniony plon, znaczy opóźnione były zasiewy, także to wszystko, no teraz pogoda troszkę dopisała, choć z początku nie było tak dobrze.
Trudno powiedzieć, co jest sposobem na sukces. No, mi się wydaje, że przede wszystkim nie poddawać się, mimo nieraz niepowodzeń, dążyć do tego, co się zaplanowało. I być wytrwałym przede wszystkim w tym, co się robi. Wysokie są ceny produktów zbożowych, czy tam zbóż samych. No i równocześnie niby są wysokie ceny zwierząt, znaczy hodowla jest, niby powinna być opłacalna przy tych cenach, ale z kolei ceny pasz tak poszły do góry, że wszystko jest na granicy, powiedzmy, opłacalności takiej, że nie wiadomo, czy lepiej zboża, czy lepiej hodowla. No, ale to jest, myślę, taki rok, nie wiadomo, jak będzie za rok. Likwidować hodowlę, a za rok ceny zbóż mogą być o wiele niższe i wtedy
Czy może nastawić się na różnorodność?
po prostu
No to też jest może jakiś sposób na to, żeby
Nie można tak, żeby typowo przejść na jedno, no bo nie każdy rok jest taki sam.
Jeden kierunek, tak.
Biorąc pod uwagę uwarunkowania ekonomiczne dzisiaj te europejskie, wiadomo, że gdzieś ponosimy uszczerbek, żeby móc swobodnie konkurować na rynku europejskim. Jedni się martwią, co przyniesie nowy rok, drudzy się cieszą generalnie, że nie było może aż tak źle, bo w tym roku, no niestety, czy Stany Zjednoczone, czy Europa Zachodnia również bardzo ucierpiała, jeżeli chodzi o suszę i inne zdarzenia. Stąd z jednej strony obawy, co przyniesie ten rok, z drugiej strony nadzieja, że uda nam się odbudować naszą pozycję Polski jako w końcu kraju rolniczego na arenie przynajmniej europejskiej.
Nie było łatwo, jak wiemy, w tym roku rolników dotknęła, szczególnie w województwie kujawsko-pomorskim, gdzie ponad 300 tysięcy hektarów po prostu plonów się zniszczyło. Były tak duże przemarznięcia, które tak naprawdę osiągnęły około 100% plonów i w tym momencie trzeba było reagować. Ja faktycznie swoje pierwsze kroki skierowałem do starostwa powiatowego w Chełmie. Tutaj zorganizowaliśmy wspólnie z pracownikami KRUS-u spotkanie i na kanwie tego spotkania na kolejnym posiedzeniu Sejmu przygotowałem treść pisma, wystąpienie do pana ministra rolnictwa, do pana Sawickiego o jak najszybsze zajęcie się problemem przemarznięć w województwie kujawsko-pomorskim z określeniem stanu klęski żywiołowej. To pismo podpisali wszyscy parlamentarzyści Platformy Obywatelskiej. To pismo niezwłocznie zostało skierowane do pana ministra Sawickiego i nie wiem, ale w przeciągu tygodnia Urząd Wojewódzki w Bydgoszczy zaczął wysyłać komisje spisowe, które szacowały straty. Także mam nadzieję, że w jakimś małym chociaż stopniu przyczyniłem się do szybkiego działania w tej kwestii.
Dopłaty miały gdzieś wyrównać szanse. One faktycznie są dużym zastrzykiem dla naszych gospodarstw. Tylko w województwie kujawsko-pomorskim rocznie dopłat obszarowych jest no, 600 ponad milionów złotych. To bardzo duża kwota, ale powiedzmy sobie szczerze, że reguły rynkowe już się znacząco zmieniły. Paliwo bardzo podrożało, podrożała energia, nawozy, koszty produkcji, a to niestety nie rekompensuje wszystkiego. Stąd ten kolejny okres programowy Unii i nadzieja na wyrównanie warunków produkcji, żebyśmy mieli te same szanse ekonomiczne co Unia Europejska. Ale czy Unia na to będzie stać? Trudno powiedzieć naprawdę. To pokażą najbliższe miesiące negocjacji, które musimy zakończyć i wtedy się okaże tak naprawdę, jakie są realia rynkowe i powiązania ekonomiczne.
Żniwa akurat dla mnie były pod dobrym znakiem, tylko że wspomnę jeszcze o to, że całe zimowe zboża musiałem przesiać zakupionym materiałem siewnym, nie? Także żniwa może i wyszły bardzo dobrze, tylko żeby to wyrosło, to trzeba było od początku zasiać na nowo, nie?
Gratuluję w imieniu własnym. Bardzo proszę.
Medal zasłużony dla rolnictwa. Dziękuję za trud i za wszystko, co Pan robi dla tego, aby polska wieś była coraz nowocześniejsza.
No teraz chyba.
Od lat wspieramy nasze rolnictwo lokalne, przedsiębiorstwa związane z rolnictwem, zarówno na terenie powiatu chełmińskiego, jak i ich ościennych, świeckiego, brodnickiego, wąbrzeskiego i obecnie bydgoskiego. Także mamy sporo oddziałów, cały czas utrzymujemy ścisłą więź z rolnikami, udzielamy kredytów preferencyjnych, kredytów suszowych z dopłatami na różne klęski i mało tego, ubezpieczamy rolników, bo jesteśmy w ścisłej współpracy z jednym z nielicznych ubezpieczycieli polskich, z Concordią, która ubezpiecza uprawy i całe gospodarstwa rolnicze.
Jest to święto radosne, gdzie cieszymy się z tego, co Pan Bóg dał zebrać. Symbolem wszelkiej żywności, którą produkujemy, jest chleb, który przed chwilą dzieliliśmy, są korony i wieńce dożynkowe. Jest to święto radosne. Ale jednocześnie jednak też zastanawiamy się nad przyszłością polskiej wsi. Pan senator słusznie zauważył, że polska wieś się zmienia. Zmienia się i na lepsze, ale niestety czasami również i na gorsze. Obserwujemy dużą polaryzację na wsi. Nie wiem, czy ona jest niezbędnym elementem transformacji polskiej wsi. Widzimy ogromny postęp, te wielkie nowe maszyny, budynki, urządzenia, technologie, ale jednocześnie obserwujemy na obszarach wiejskich również powiększającą się sferę ubóstwa, ba skrajnej biedy.
Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.